Michał, jesteśmy na planie MasterChef Nastolatki. Jak emocje? Bo wiemy, że nie pierwszy raz gościsz tutaj na planie.
Cześć, tak, to jest mój drugi dzień w tym sezonie, no ale oczywiście już nasty, czy nawet więcej ogólnie, więc no wróciłem z taką tęsknotą trochę, bo panuje tutaj fantastyczna atmosfera, dlatego że osoby, którymi się otaczam tutaj, każdy z nas się otacza, to osoby, które kochają jeść i gotować, a jak Julia Child kiedyś powiedziała, najlepsze osoby to są te, które kochają jeść, więc tak jest, więc możemy tu rozmawiać o gotowaniu, o jedzeniu, panuje ta taka atmosfera po prostu gęsta jak sernik krakowski, więc tak, więc miło być po prostu wśród ludzi, którzy wiedzą, co dobre.
I w jakiej tu roli teraz jesteś? Pomagasz, oceniasz, możesz nam coś już więcej zdradzić?
Nie mogę jeszcze powiedzieć, mogę jedynie zdradzić, że moja rola się trochę zmieniła versus ostatni sezon, ale pojawia się we wszystkich odcinkach, ale w zupełnie innym wydaniu, więc musicie oglądać po prostu, żeby zobaczyć, co to będzie.
Teraz wiemy, że na planie zabrakło Tomka Jakubiaka. Czy odczuwasz jego brak?
Tak, no Tomek zdecydowanie wprowadzał wyjątkową energię, on był takim wujkiem, który tutaj rzucił jakimś żartem, rozśmieszył wszystkich, więc no brakuje nam go i to pojawia się w naszych rozmowach, cały czas o nim wspominamy. No i oczywiście kibicujemy mu, żeby zaraz do nas wrócił. Trzymam dla niego miejsce, dlatego mamy dwóch jurorów, nie trzech, nikt nie wszedł w tą rolę, bo zawsze jest to miejsce dla Tomka.
A czy ty masz jakiś teraz kontakt z Tomkiem? Rozmawiacie, SMS-ujecie?
No wspieram go, nie jesteśmy aż tak blisko, ale oczywiście cały czas go wspieram jak najbardziej i jestem, cały czas obserwuję, co się dzieje, więc jak najbardziej tak.